Dzień dobry o poranku. Skrzyżowanie śmierci na dolarze. Co to znaczy dla Polski? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I oczywiście zachęcam wszystkich, którzy są z Warszawy i okolic oraz oczywiście z całej Polski, do tego, żeby jutro spotkać się ze mną na żywo o godzinie 18:30 w kawiarni Agere Contr. Jak widzicie, tutaj w tle jest adres w Warszawie, gdzie dokładnie jest ta kawiarnia. Porozmawiamy sobie o tym, jak zarabiać podczas kryzysu na walutach. To będzie nasze następne spotkanie z całego cyklu poświęconego tego, jak zarabiać podczas kryzysu na różnych aktywach. I zachęcam także do tego, żeby się zapisać na następne, które będzie 21 lutego, a tematem będzie jak zarabiać podczas kryzysu na obligacjach. Tam widzicie adres. Zachęcam do tego, żeby się zapisywać na stronie Agere Contr. Link tutaj na dole i link w opisie także filmu. Więc zachęcam do tego, żeby się z tymi materiałami zaznajamiać. I oczywiście informuję, że wszystkie wykresy, które zostały podane, by stworzyć ten wpis, pochodzą z dwóch platform, Xstation 5 i z Bloomberga. Zaczynamy! Skrzyżowanie śmierci na dolarze. Co to znaczy dla Polski? Jak widzimy, w piątek mieliśmy do czynienia z fantastyczną sesją, o czym za chwilę będzie o powodach, dlaczego tak giełda papierów wartościowych na Wall Street się zachowała, dlaczego różne aktywa się tak zachowały. Ale moim zdaniem najważniejsze dla nas, dla całego świata jest zachowanie amerykańskiego dolara, który nie był w stanie w poprzednim tygodniu wygenerować korekty na rzecz umocnienia amerykańskiego dolara, co widać na tym pierwszym wykresie, a to oczywiście zachęca do tego, żeby wieścić kontynuację tendencji spadkowej amerykańskiego dolara. Jak widzimy na następnym wykresie, wkrótce, za parę dni, może nawet już dzisiaj, na wykresie dziennym powstanie skrzyżowanie śmierci, czyli średnia 50-sesyjna przetnie od góry średnią 200-sesyjną. Dla inwestorów ma to bardzo duże znaczenie, można wierzyć analizie technicznej bądź też nie wierzyć, ale z psychologicznego punktu widzenia inwestowania na rynkach finansowych ma to naprawdę bardzo duże znaczenie, ponieważ inwestorzy tacy średnioterminowi zauważą, że rodzi się tendencja na rzecz osłabienia amerykańskiego dolara nie tylko w perspektywie krótkoterminowej, ale już w średnioterminowej, co dodatkowo będzie zachęcało i wywoływało presję przeciwko amerykańskiemu dolarowi, zwłaszcza że następne wsparcia na dolar indeksie będą prawdopodobnie szybko ulegały przebiciu, a rynek będzie się wybijał z tej ponadmiesięcznej konsolidacji, co także widać na tym wykresie w tle. Dodatkowo na co warto zwrócić uwagę, to jest to, że hedge fundy, czyli ci inwestorzy, którzy teoretycznie mają dużą wiedzę, mają większe kapitały, są bardziej profesjonalni niż my, Na przestrzeni ostatnich dni znowu netto sprzedawali amerykańskiego dolara, czyli dodając do swojej netto pozycji, zwiększając ją w ujęciu, który widzimy teraz na wykresie. Hedge fundy mają krótką pozycję w amerykańskim dolarze, co moim zdaniem zwiększa także prawdopodobieństwo tego, że będziemy wkrótce świadkami dalszej presji przeciwko amerykańskiemu dolarowi, z konsekwencjami oczywiście dla wszystkich innych rynków finansowych na całym świecie, ponieważ ma to naprawdę swoje wielkie, ogromne znaczenie. Także presja przeciwko amerykańskiemu dolarowi jest widoczna także wśród tych najbardziej profesjonalnych z uczestników rynku. Sam euro-dolar, jak widzimy, powrót nad poziom 1,06 jest bardzo udany. Dzisiaj rano widać dalszą presję przeciwko amerykańskiemu dolarowi, więc jest duże prawdopodobieństwo, że przekroczymy ostatnie maksima, co rozpoczęłoby wzrost w kierunku poziomu 1,10, gdzie mamy następne poziomy o dużej charakterystyce technicznej jako poziomy oporowe. Dlatego też przed nami bardzo istotne chwile i wydarzenia, a w tym tygodniu, jak wiemy, decydujące będą dane o inflacji ze Stanów Zjednoczonych, które poznamy pod koniec tego tygodnia w czwartek. Dlatego też moim zdaniem największa aktywność i zmienność przypadnie dopiero w końcówce tego tygodnia, ale jak już widzimy teraz, rynek się pod to pozycjonuje. Inwestorzy na całym świecie muszą zareagować na to, co się wydarzyło w piątek. Plus oczywiście zachowanie amerykańskich rentowności, plus zachowanie amerykańskiego dolara na indeksie sprawia, że negowana jest także cała korekta, impuls wzrostowy na dolar jenie z ostatnich dni. Świeca tygodniowa także sprzyja tendencjom spadkowym, żeby przełamać ostatnie minima. No i oczywiście, co było głównym powodem? Dlaczego tak zachował się rynek? Mówiłem w piątek o tym, że dane z rynku pracy powinny być zdyskontowane w sposób nielogiczny, czyli im gorsze dane, tym lepiej dla giełdy papierów wartościowych i tym gorzej dla amerykańskiego dolara. I odwrotnie, im dane lepsze, tym powinny być gorsze dla amerykańskich akcji, dla w ogóle akcji na całym świecie i lepsze dla amerykańskiego dolara. Okazało się, że dane makroekonomiczne z rynku pracy faktycznie były lepsze niż zakładały prognozy, ale reakcja ta nielogiczna wystąpiła w bardzo ograniczonym zakresie i dopiero dane o godzinie 16 spowodowały bardzo potężny impuls. Dlaczego? Ponieważ poznaliśmy wskaźnik ISM dla sektora usługowego. Jak widzimy w tle, dane były fatalne. Nikt nie prognozował nawet zbliżenia się do takich skrajnie negatywnych odczytów. Spadek poniżej 50 punktów oznacza recesję w sektorze, w tym wypadku usługowym. No i oczywiście rynek zareagował ze zdwojoną siłą właśnie na te publikacje, na te dane makroekonomiczne.
Pokazując, że faktycznie na rynku obecnie dominuje nielogiczna, irracjonalna logika mówiąca o tym, że im dane gorsze, tym lepiej dla giełd papierów wartościowych, a im dane lepsze, tym gorsze dla giełd papierów wartościowych. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ rynek dyskontuje oczekiwania co do przyszłej stopy procentowej, więc im dane są gorsze, tym zmniejszają się perspektywy na dalsze jastrzębie tony Banku Centralnego w Stanach Zjednoczonych, więc też atrakcyjność amerykańskiego dolara spada, ponieważ stopy procentowe nie mają iść w górę aż tak szybko, jak wcześniej zakładano. Więc w taki sposób ta rynkowa przyszła stopa dyskontowa sprawia, że te wyceny spółek giełdowych są podwyższane, a jako że giełda papierów wartościowych rośnie, amerykański dolar spada, to w takiej sytuacji spadają także oczekiwania co do negatywnych scenariuszy giełd papierów wartościowych. Giełdy papierów wartościowych idą w górę. Amerykański dolar, który się osłabia, wywołuje presję zwłaszcza na rynki ryzyka, rynki emerging markets i taka reakcja właśnie była obserwowana. Dlatego też nielogiczna reakcja, irracjonalna logika wynikająca z tego, że dane gorsze są teraz dobre dla giełd papierów wartościowych, była w pełni obserwowana w piątek po godzinie 16. Stąd też takie zachowanie amerykańskiego dolara, zachowanie giełd papierów wartościowych i wszystkich innych rynków związanych z ryzykiem, o czym za chwilę powiem. Jak widzimy, odczyty wskaźnika ISM dla sektora przemysłowego, dla sektora usługowego poniżej 50 punktów zwykle sygnalizują recesję, dlatego też głosy o tym, że recesja właśnie teraz trwa w amerykańskiej gospodarce, staną się faktem jeszcze ze zdwojoną siłą, plus oczywiście rynek będzie się zastanawiał, dlaczego teraz nie rośnie stopa bezrobocia. No i oczywiście to będzie zadanie dla ekonomistów, żeby wyjaśnić to zjawisko. I właśnie to zjawisko, że im dane gorsze, w tym wypadku, tym bardziej sprzyjają papierom wartościowym i ryzyku, ponieważ oddalają perspektywę dalszych stóp procentowych, podwyżek stóp procentowych jastrzębiego tonu banku centralnego. Widać na następnym wykresie, jak bardzo spadła implikowana stopa procentowa, prawie o 10 punktów bazowych spadła implikowana stopa procentowa, widoczna na tym następnym wykresie, potwierdzając tylko, jak bardzo te dane makroekonomiczne po godzinie 16 wpłynęły na perspektywę inwestorów i na ich percepcję. Jeszcze raz przypominam, dane makroekonomiczne, które poznaliśmy w piątek, to były dopiero pierwsze, najważniejsze publikacje makroekonomiczne w tym tygodniu, w ogóle myślę, że dla całego miesiąca, ponieważ rynek teraz będzie czekał na te publikacje o inflacji w Stanach Zjednoczonych, które poznamy w czwartek.
Ich znaczenie jest ogromne, moim zdaniem jeszcze większe niż dane, które poznaliśmy w piątek. Jako że perspektywy dezinflacyjne widać szczególnie w Stanach Zjednoczonych, dlatego też myślę, że rynek będzie oczekiwał dalszego spadku tempa inflacji w Stanach Zjednoczonych, co powinno być także bardzo pozytywne dla rynków ryzyka, negatywne dla amerykańskiego dolara, ale do tego wrócimy przed sesją czwartkową. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, ta rynkowa stopa procentowa jest oczywiście także wyceniana przez amerykańskie obligacje i tutaj te rentowności, które spadły już głęboko poniżej poziomu 3,60, potwierdzają tylko presję na rzecz ryzyka i oczywiście zachowanie całej krzywej dochodowości, która bardzo głęboko tąpnęła względem poziomów sprzed tygodnia. Widzimy, jakie jest głębokie przesunięcie, te ponad 10, 15, być może nawet 20 punktów bazowych przesunięcia na środkowej części krzywej dochodowości stało się faktem, więc tutaj te dane zostały odczytane bardzo, ale to bardzo sprzyjająco na rzecz ryzyka i myślę, że ta pokręcona logika cały czas powinna funkcjonować, ponieważ Fed jest, wydaje się, coraz bliżej szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych, a rynek będzie się zastanawiał, kiedy będzie pierwsza obniżka stóp procentowych, zgodnie z tym, co obserwujemy w ostatnich tygodniach, jeżeli chodzi o wycenę na implikowanej stopie procentowej. Warto także zwrócić uwagę, że jeżeli wystąpi recesja, to prawdopodobnie ta bliższa część krzywej dochodowości, w tym wypadku dwuletnie amerykańskie obligacje na rentowności, także mocno zaczną spadać. No i takie zjawisko będzie bardzo korzystne dla tych wszystkich, którzy mają obligacje w swoim portfelu, ponieważ będą one miały potencjał wygenerowania bardzo dużej dodatniej stopy zwrotu w całym 2023 roku. Odsyłam do tego materiału poświęconemu moim prognozom na cały 2023 rok. Link, jak ktoś chce zobaczyć ten materiał, w prawym górnym rogu. Zachęcam do tego, żeby się zaznajomić. Powiedziałem tam, że spodziewam się, że cały 2023 rok będzie bardzo korzystny, będzie najbardziej korzystny właśnie dla obligacji. I na następnym wykresie rzeczywista, realna stopa procentowa. Widzimy, że jest ona dodatnia, ponieważ te oczekiwania co do perspektyw inflacyjnych spadają, powodując właśnie, że ta implikowana stopa procentowa i rzeczywista, realna stopa procentowa jest dodatnia. A jak zmieniało się pozycjonowanie dużych graczy w poprzednim tygodniu? Widzimy, że największą długą netto pozycję otwierano na euro. To jest bardzo ciekawa informacja, a największą krótką netto pozycję te fundusze otwierały między innymi na amerykańskim dolarze, na kanadyjskiej walucie, na meksykańskiej walucie, na ropie naftowej. To jest także bardzo ciekawe. Widać dość duże rozbieżności między otwieraniem pozycji netto długich, a krótkich. I to, że te netto długie pozycje były dodawane do euro, a netto krótkie pozycje były dodawane do amerykańskiego dolara, jeszcze bardziej zwiększa prawdopodobieństwo, że to skrzyżowanie śmierci na dolarze będzie przynosiło nam wkrótce kontynuację tendencji wzrostowej na euro-dolarze. Indeksy giełdowe na Wall Street rosną dzisiaj, futures na indeks giełdowy także wydaje się, że sprawi, że będziemy mieć otwarcie nad poziomem 3900 punktów. To sprzyja popytowi na ryzyko. Na następnym wykresie widzimy, że tylko raz na mniej więcej na 20-30 lat zdarzają się takie lata, kiedy indeks S&P ma dwa razy pod rząd rok o ujemnej dynamice tendencji na samym indeksie giełdowym. Jako że w poprzednim roku indeks giełdowy zanotował 20% straty, więc no, jest bardzo ciekawe, czy akurat w tym roku się powtórzy ten schemat. Pierwszy raz od 20 lat, żeby indeks giełdowy zanotował drugi pod rząd rok z ujemną stopą zwrotu. Ciekawe, czy tak się wydarzy. To jest ciekawostka, na którą warto zwrócić uwagę. Widzimy, że futures na indeks DAX rośnie bardziej niż futures na indeks Standard & Poor's. To potwierdza, że mamy teraz przewagę europejskich spółek i na następnym wykresie jeszcze bardziej to widać dobitnie, że na przestrzeni ostatnich miesięcy wyraźnie rośnie przewaga europejskich spółek nad amerykańskimi spółkami z tendencją ku temu, żeby ta tendencja była jeszcze bardziej powiększana na rzecz europejskich spółek. A z dzisiejszych danych o godzinie 8 poznamy produkcję przemysłową. To jest jedyna ciekawa publikacja moim zdaniem, na którą warto zwrócić uwagę. Będziemy testować dzisiaj sentyment. Rynek pokaże nam, jak naprawdę myśli, co może się wydarzyć wkrótce, jakie są perspektywy na cały 2023 rok, związane oczywiście z tymi amerykańskimi stopami procentowymi. To, co wspiera popyt na ryzyko, to zachowanie bitcoina, który dynamicznie wraca nad poziom 17 tysięcy dolarów. To naprawdę ma znaczenie i moim zdaniem zwiększa prawdopodobieństwo kontynuacji apetytu na ryzyko na całym świecie, na wszystkich klasach aktywów. Mamy wzrosty ceny złota. Widzimy, jak dynamicznie pokonujemy górne ograniczenie tego klina zwyżkującego. Ruch w okolice 1900 dolarów także jest bardzo prawdopodobny z powodu oczywiście zachowania amerykańskiego dolara. Widzimy także wspieranie popytu na ryzyko. Moim zdaniem przez zachowanie ceny miedzi jeszcze bardziej zwiększa się prawdopodobieństwo dobrych sesji na Wall Street, ale miedź jest dokładnie punktowo na swoim potężnym oporze linii szyi dwuletniej formacji podwójny szczyt. To są właśnie te okolice 1650 dolarów. Więc gdyby się okazało, że dzisiaj albo w najbliższej przyszłości pokonujemy Te opory, to paliwo dla popytu na ryzyko w skali globalnej byłoby jeszcze większe, z dużym potencjałem ku temu, żeby wydźwigać te ryzyko tak wysoko, jak tylko się da i żeby początek roku generalnie na rynku ryzyka był rewelacyjny wprost. Na rynku surowcowym najmniej dzieje się na rynku ropy naftowej i tutaj po prostu czekamy z destabilizacją na to, co się dalej wydarzy. No i druga część tego wpisu jest poświęcona rynkom emerging markets. Skrzyżowanie śmierci na amerykańskim dolarze ma swoje konsekwencje dla rynków emerging markets, ponieważ rynki emerging markets kochają, uwielbiają osłabienie amerykańskiego dolara i widzimy, że na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy osłabienie amerykańskiego dolara dało nam już ponad 40% wzrostów na giełdzie w Chinach. Giełda w Chinach jest bardzo nisko wyceniona, bardzo podobnie jest dla polskiej giełdy, która także zyskuje ponad 40%. Giełda polska także jest rekordowo nisko wyceniona, więc jeżeli tendencja wzrostowa euro-dolara, czyli do osłabienia amerykańskiego dolara będzie kontynuowana, przerodzi się w jakiś średnioterminowy impuls, to oczywiście byłoby to bardzo korzystne dla polskich aktywów, więc odpowiedź na pytanie, co to znaczy dla Polski, byłaby bardzo pozytywna i optymistyczna. Oznaczałoby to, że polskie aktywa, w ogóle rynki emerging market zachowywałyby się zdecydowanie lepiej niż zachowają się na przykład giełdy papierów wartościowych w Europie, czyli na przykład w Niemczech, a one, jak wiemy, zachowują się lepiej niż giełdy amerykańskie. Stąd też optymizm z Wall Street będzie spotęgowany w trójnasób, w czwórnasób względem tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Z tego też powodu rynki emerging markets powinny bardzo, ale to bardzo wyraźnie rosnąć na wartości. Na następnym wykresie, gdzie mamy wskaźnik MSCI dla rynku walutowego, rynków tych wschodzących, widzimy, że powstają sygnały zachęcające, by wieścić kontynuację tendencji na rzecz walut emerging markets, a jedną z takich walut jest rynek krajowej waluty, dlatego też perspektywy na rzecz umocnienia krajowej waluty, czyli złotego, jeszcze bardziej rosną, z perspektywą oczywiście na kontynuację tych tendencji, ponieważ no, tak jakbyśmy byli dopiero w połowie tendencji wzrostowej, która mogłaby nas zaprowadzić wkrótce do poziomów, które były obserwowane dokładnie rok temu. I teraz już bezpośrednio polskie aktywa. Jak już wiemy, skrzyżowanie śmierci na amerykańskim dolarze jest niezwykle korzystne dla polskich aktywów i to właśnie to jest główny powód, dlaczego polskie obligacje są tak kupowane, dlaczego złoty jest kupowany, dlaczego giełda papierów wartościowych jest kupowana. Żaden inny czynnik nie ma wpływu na to, co się teraz dzieje na polskich aktywach, tylko zachowanie amerykańskiego dolara w skali globalnej na swoim indeksie.
Więc te informacje o skrzyżowaniu śmierci na amerykańskim dolarze powinny dać nam kontynuację tendencji spadkowej na rentowności, czyli jak widzimy na wykresie ETF na całą polską krzywą dochodowości, gdzie powstała formacja podwójne dno, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu w górę, czyli hossy na polskich obligacjach. I to jest moim zdaniem scenariusz bazowy. Kolejnym elementem scenariusza bazowego byłoby umocnienie złotego. Presja na rzecz umocnienia złotego będzie miała potencjał, żeby złamać wsparcia na euro złotym i na dolar złotym, przede wszystkim oczywiście na dolar złotym. I oczywiście presja powinna być widoczna na polskich akcjach. Myślę, że dzisiaj otworzymy się ze sporą luką w górę, a będzie naprawdę szansa, żeby nawet jeszcze dzisiaj zakończyć sesję nad poziomem 1900 punktów, co otworzyłoby nam już ostatecznie drogę do tego, żeby przetestować opory w rejonie 2000 punktów, gdzie mamy średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym. I tego się oczywiście spodziewam, jestem optymistą, więc im bardziej amerykański dolar na swoim indeksie będzie tracił na wartości, tym większym jestem optymistą dla polskich aktywów. Spodziewam się mocniejszej hossy przede wszystkim na polskich obligacjach, umocnienia krajowej waluty i umocnienia polskich akcji, tendencji wzrostowej, kontynuacji ruchu w górę na wszystkich polskich indeksach giełdowych. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I oczywiście zapraszam wszystkich jutro we wtorek o godzinie 18:30 na spotkanie na żywo ze mną, na spotkanie przy piwie w kawiarni Agere Contr. Widzicie Państwo tutaj adres tej kawiarni. Porozmawiamy sobie na temat tego, jak zarabiać podczas tego kryzysu na rynku walutowym i oczywiście zachęcam do tego, żeby zapisywać się na nasze następne spotkania, które będzie miało miejsce następne 21 lutego, a wtedy porozmawiamy o tego, jak zarabiać podczas tego kryzysu na obligacjach. Wszystkiego dobrego, życzę stopy zwrotu i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Pozdrawiam.